Jak wiecie, mój ostatni czas jest bardzo, bardzo intensywny. Większość swoich dni spędzam w transporcie, w pociągach czy w kinach z Wami, za co jestem ogromnie wdzięczna, ale jest zdecydowanie mniej czasu na takie zwolnienie i właśnie dzisiaj mam taką godzinę wieczorem, że mogę sobie wyjść na spacer, co uwielbiam. I właśnie wyszłam i tak sobie chodzę po Legnicy i myślę, matko, jaka ja jestem za to wszystko wdzięczna. Jakie mam szczęście, jak bardzo Wam dziękuję. A w ogóle tak w ramach ciekawostki, dzięki Wam zrobiłam 1959 kilometrów po Polsce, przyjeżdżając do kin. Pół Polski przejechałam, żeby się z Wami zobaczyć, żeby podziękować, że chodzicie do kina. No niesamowite to jest, niesamowite, naprawdę, powiem Wam.